Hej, nazywam się Nina i witam Cię na moim kanale Chemia po ludzku. Dzisiejszy film dotyczący zadań stechiometrycznych z dwoma niewiadomymi to już piąta, a zarazem ostatnia część mojej serii Pewniaki Maturalne 2024. Ale mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Do samego egzaminu maturalnego, który odbywa się 16 maja, opublikuję jeszcze aż 5 nagrań. Wszystkie dotyczące obliczeń maturalnych. Widzisz teraz harmonogram moich najbliższych filmów. Dzisiaj, 30 kwietnia, zadania stechiometryczne z dwoma niewiadomymi. Sobota 3 maja, zadania obliczeniowe z kinetyki. Wtorek 7 maja, roztwory z prawem rozcieńczeń Ostwalda. Sobota 11 maja, zadania z iloczynem rozpuszczalności. I wreszcie wtorek, 14 maja, zadania stechiometryczne z płytką, czyli metale z kwasami. Już teraz zasubskrybuj mój kanał, aby na bieżąco dowiadywać się o kolejnych filmach, które się tu pojawią. Jak mówiłam, zajmiemy się dzisiaj pewnym szczególnym typem zadań stechiometrycznych. Mam na myśli zadania z dwoma niewiadomymi. Na podstawie mojej analizy pojawiają się one na maturze bardzo często, bo w ostatnich 5 latach pojawiły się aż 4 razy. W wielu osobach wywołują strach i niechęć. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, że są to bardzo schematyczne zadanka i gdy raz zrozumiesz, jak się je rozwiązuje, nie sprawią Ci większego problemu. Zadanie, które teraz widzisz na pulpicie, pochodzi z czerwca 2023 roku, zatem najświeższy egzamin maturalny. W celu określenia zawartości węglanu wapnia w mieszaninie dwóch soli, zawierającej również węglan magnezu, próbkę tej mieszaniny o masie 2,84 g roztworzono w kwasie. Podczas analizy przebiegły reakcje chemiczne. I tutaj widzisz dwie reakcje chemiczne, które biegną jednocześnie. Zawsze w takich zadaniach napisane będą właśnie dwa równania reakcji. W wyniku zachodzących reakcji otrzymano 672 cm3 tlenku węgla 4 w przeliczeniu na warunki normalne. Oblicz wyrażoną w procentach masowych zawartość CaCO3 w badanej próbce mieszaniny. Zacznę klasycznie od rozrysowania sobie tego problemu. Zatem mamy jakąś próbkę i ta próbka składa się z dwóch składników. Pierwszym składnikiem, dajmy na to ten zielony kolor, oj. <laughs> Pierwszym składnikiem mamy jakiś zielony kolor i mamy na przykład niebieski kolor. Ten niebieski kolor to będzie pierwsza sól, która składa się na tą próbkę, czyli CaCO3. Drugi składnik to będzie MgCO3. I to łącznie To jest próbka tych dwóch soli. I ta próbka zostaje roztworzona w kwasie solnym, czyli w HCl-u. No i obie te sole będą reagowały z HCl-em i mamy tutaj wypisane równania reakcji, że zarówno CaCO3, jak i MgCO3 roztwarzają się w kwasie. I w obu tych reakcjach będzie powstawać dwutlenek węgla, czyli CO2. Zatem zaobserwujemy jakieś pęcherzyki gazu, które się będą ulatniały z tej probówki, do której wrzuciliśmy naszą próbkę. I teraz tak, co my mamy obliczyć? Mamy obliczyć zawartość procentową w tej wyjściowej próbce, ile której soli się znajdowało. Czyli ile było MgCO3, a ile było CaCO3. Nas pytają się konkretnie o zawartość procentową CaCO3 w całej próbce. I teraz jak to zrobić? W tego typu zadaniach zawsze chodzi o to, żeby zapisać układ równań z dwoma niewiadomymi. I to jest całe clue tego typu zadań. Treść tych równań zaraz odgadniemy z treści zadania. Pierwsze równanie najczęściej będzie dotyczyło masy i tak jest również w przypadku naszego zadanka. Mamy tu podaną konkretną masę próbki tych dwóch związków. Teraz korzystamy z układu okresowego, aby policzyć sobie masy molowe obu tych soli, czyli CaCO3 i MgCO3. CaCO3 mamy wapń 40 plus węgiel 12 plus 3 razy O, czyli 3 razy 16 i to będzie równe 100 gram na mol. MgCO3 różni się tylko tym, że mamy magnez, czyli 24 plus 12 plus 3 razy 16 i to będzie 84 gramy na mol. Ok. Zapisuję sobie te masy molowe. <clears throat> MCaCO3 to jest 100 gram na mol. MMgCO3 to będzie 84 gramy na mol. I teraz jak to połączyć? Wiemy, że próbka ważyła 2,84 grama, zatem jakieś x moli CaCO3 plus jakieś tam y moli MgCO3 mnożymy sobie przez ich masy molowe, ponieważ mała masa, czyli masa jakiejś tam konkretnej liczby moli, ale nie wiemy jakiej, jest równa ta liczba moli razy masa molowa, czyli masa tego CaCO3, które było zawarte w naszej próbce, równa się x razy 100 gramów na mol. W sumie ten x powinien być z tyłu.
To samo w przypadku MgCO3, 84Y. Możemy sobie tu jakieś oznaczenie jeszcze zrobić, że X to będzie liczba moli CaCO3 w tej próbce, a Y to będzie N, czyli liczba moli MgCO3 w tej próbce. I to się będzie łącznie równać 2,84 grama. I to jest nasze pierwsze równanie. Drugiego równania będziemy szukali najczęściej w równaniach tych reakcji chemicznych, które zachodzą jednocześnie. Zauważ, że napisane jest tutaj tak. W wyniku zachodzących reakcji otrzymano 672 cm3 tlenku węgla 4 w przeliczeniu na warunki normalne. W obu tych reakcjach powstaje tlenek węgla 4, czyli tutaj w reakcji pierwszej, gdy mamy x moli CaCO3, powstaje nam jakiś x, bo stosunek jest 1 do 1, x moli CO2. W przypadku MgCO3 mamy y moli MgCO3, no i powstaje nam również y moli CO2. Tylko ja cały czas mówię mole, więc najpierw sobie przeliczymy te centymetry sześcienne na mole, ponieważ są to warunki normalne, czyli 22,4 decymetry sześcienne to będzie 1 mol. My mamy 672 centymetry, czyli sobie dzielimy przez 1000, raz, 2, 3, czyli 0,672 dymy 3, to jest x moli. Tutaj mi wychodzi 0,03 ten x. I teraz już możemy napisać sobie kolejne równanko, czyli x moli tego CaCO3, z którego powstało x moli CO2, czyli po prostu x, x plus y, to są łącznie 0,03 mole. Dlaczego? Ponieważ te 0,03 mole CO2, które się wydzieliło, to jest suma moli CO2 od CaCO3 i suma moli CO2 od MgCO3. No i to była ta najtrudniejsza część zadania, czyli po prostu ogarnąć, jak tę równankę zapisać. Teraz dajemy sobie klamerkę i rozwiązujemy tak samo jak na matematyce. Ja sobie wykorzystam drugie równanie, żeby zrobić metodę podstawienia i określę sobie x za pomocą y. Czyli x równa się 0,03 minus y i teraz sobie to wstawię do pierwszego równania, czyli 100, 0,03 minus y plus 84y równa się 2,84. Teraz sobie mnożę nawias. Mam tak, 3 minus 100y plus 84y to się równa 2,84. Przenoszę sobie y na prawą stronę, czyli będę mieć teraz tak minus 84 plus 100, czyli wychodzi mi tutaj 16y, a po lewej stronie od trójki sobie odejmuję 2,84.
I to będzie 0,16. No i teraz tak, y to się równa 0,16 podzielić na 16, czyli 0,01. Teraz, żeby policzyć x, korzystam sobie z tego pierwszego równanka, czyli tutaj, i podstawiam sobie obliczonego już y, czyli x plus 0,01 to się równa 0,03, zatem x równa się 0,02. I teraz czego my szukaliśmy? Szukaliśmy zawartość procentową CaCO3 w badanej próbce. Więc możemy sobie policzyć, bo są procenty masowe, możemy sobie policzyć masę tego CaCO3 w próbce, mnożąc liczbę moli, czyli x, razy masę molową, czyli MCaCO3 to się równa liczba moli, czyli to było 0,02 razy masa molowa, czyli 100 gram na mol i to się równa po prostu 2. Teraz pozostało nam jedynie podzielić sobie masę tego CaCO3, którą właśnie obliczyliśmy, czyli 2 gramy, przez masę całej próbki. Czyli procent masowy CaCO3 to się równa 2 podzielić na 2,84 razy 100% i to będzie, już sprawdzam ile, 2 podzielić na 2,84, 0,7042. No dobra, tutaj nie ma określonego konkretnie, do którego miejsca po przecinku musimy zaokrąglić, więc ja sobie zrobię tak, 70,4%. I that's it. Lecimy do kolejnego zadanka. To jest zadanie z maja 2023. W celu określenia zawartości tlenku kobaltu 2 w mieszaninie zawierającej tylko COO i CO3O4. Próbkę tej mieszaniny o masie 100 g poddano prażeniu. Widzisz, znowu jest dana z masą. Podczas tego procesu zaszły reakcje chemiczne. Znowu są dwie reakcje chemiczne i w obu tych reakcjach tym razem będzie się wydzielać tutaj metaliczny kobalt. No i napisane jest, w wyniku zachodzących reakcji otrzymano 75 gramów metalicznego kobaltu. Czyli znowu widzimy, że kolejna dana dotyczy właśnie tego, co jest w równaniu reakcji. Oblicz w procentach masowych zawartość tlenku kobaltu 2 w wyjściowej mieszaninie. Przyjmij, że obie reakcje przebiegły z wydajnością równą 100%. Czyli znowu robimy dokładnie to samo. Zapisuję sobie, że x to będzie liczba moli COO, a y to będzie liczba moli CO3O4 i sprawdzam sobie masy molowe w układzie okresowym pierwiastków. Ok, zatem COO to będzie masa kobaltu 59 plus tlenu, czyli 16 i to wychodzi 75. CO3O4 To będzie 3 razy 59 plus 16 razy 4. Wychodzi 241. Zatem piszę pierwsze równanko, czyli 75x to jest masa tlenku kobaltu 2, czyli masa molowa razy liczba moli, czyli x, plus masa znajdującego się w tej próbce tlenku CO3O4, czyli 241y, to jest masa molowa razy liczba moli. To się będzie równało, tutaj mam napisane 100 gram. I to jest pierwsze równanie. I teraz patrzymy sobie dalej. O właśnie, zauważyłam już, zapomniałam tutaj wpisać dwójeczki. Ważne jest, żeby wpisać sobie tutaj dokładnie takie współczynniki, jakie znajdują się na początku równania, czyli to, co było w próbce. Skoro tu jest dwójka na początku, to wpisuję sobie tutaj 2x, czyli będzie 75 razy 2x i 241 razy 1y, bo tutaj z przodu jest nic, czyli 1. I teraz to drugie równanie, czyli powstało nam w obu tych reakcjach 75 gramów metalicznego kobaltu. Znamy masę molową kobaltu i to było 59 gramów na mol, więc możemy sobie policzyć liczbę moli tego kobaltu, więc NCO to będzie 75 podzielić na 59 i to będzie, już mówię ile. To wychodzi 1,271. Zatem teraz spisuję sobie te współczynniki, które są tutaj, plus dodaję x, tudzież y, ponieważ tu mieliśmy 2x, więc tu będzie 2x również. Tutaj mieliśmy y, tu jest 3 i y, które pochodzi z początku. Zatem piszę drugie równanie tutaj, może przesunę sobie to, żeby nie przeszkadzało. Czyli tak, 2x plus 3y to się równa 1,271. I teraz robię dokładnie to samo, co robiłam w poprzednim zadaniu. Tutaj może obliczenia będą troszeczkę trudniejsze, bo te liczby są brzydsze, ale generalnie widzisz, że sposób jest dokładnie taki sam. I to jest właśnie to, co chciałam Ci przekazać w tym filmie, że w każdym takim zadaniu z dwoma równaniami możesz użyć układu równań. Możesz oczywiście rozwiązywać je na inny sposób, ale ten sposób zawsze działa, po prostu zawsze. Także znowu podstawiamy sobie, określamy sobie 2x to się równa 1,271 minus 3y i wstawiamy sobie to do pierwszego równania, czyli 75 razy 1,271 minus 3y plus 241y to się równa 100. Tu mi wychodzi tak, 95,325 minus 225y plus 241y to się równa 100, więc przenoszę sobie teraz na prawą stronę 95,325. Po prawej stronie będę mieć teraz tak 4,675, a po lewej stronie sobie odejmuję od 241 225 i zostaje mi 16, czyli mam 16y to się równa 4,675 i będę sobie to dzielić przez 16 i to będzie się równać 0,292 około. Teraz mam y, my szukamy natomiast x, ponieważ pytanie brzmi, jaki jest procent masowy tlenku kobaltu 2, a tlenek kobaltu 2, jego liczba moli to jest x. Więc korzystam sobie znowu z równania tutaj, żeby policzyć ten tlenek kobaltu, czyli 2x to się równa 1,271 minus 3y, czyli minus 3 razy 0,292 i to się będzie równało 0,395. I to jest liczba moli, jaką mieliśmy w tej próbówce, znaczy w tej próbce, przepraszam. Natomiast nas interesuje masa. Więc teraz jeszcze tą liczbę moli musimy sobie przemnożyć przez masę molową COO, która wynosiła 75 gramów na mol. Zatem mała masa COO to się równa 75 razy liczba moli, czyli 0,395. I to wychodzi około 29,6 gramów. Nas pytają się o zawartość procentową, natomiast mamy akurat taką sytuację, że masa całej próbki to było 100 gram, więc jakbym teraz chciała sobie sprawdzić zawartość procentową, to procent będzie równy tak 29,6 podzielić na 100 i razy 100%. Czyli te stówy się skracają i wychodzi, o, widzę, że piszę pod ikonką swojej głowy, także jeszcze raz, procent równa się 29,6 podzielić na 100 razy 100, to się skraca, no i zostaje po prostu 29,6% masowych. Oczywiście ten wynik zależy od tego, jak ja sobie zaokrągliłam tutaj podczas moich obliczeń. Może wyjść troszeczkę inaczej, ale to nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby był zgodny z tymi zaokrągleniami, które przyjęłam podczas obliczeń. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że nagranie Ci pomogło. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam Cię również na moje media społecznościowe, gdzie znajdziesz więcej tipów maturalnych i rozwiązań różnych zadanek chemicznych. Do zobaczenia w sobotę.